I szukaj Juana.
Emily. <laughs> Dobra.
Jest Bert. Garius, tak.
Bert mi się podoba. Garius.
Mason lubi mangi z majonezem i numer 67.
Mason.
Oh my god! Trzeba się chować w szafie.
Co? Ja nic nie widzę teraz.
Flashlight, run on batteries, bla, bla, bla. Ja mam jakieś tam takie, wiesz, pomoce.
No.
Czarno.
Aha, to ja nie miałam. Ja nie miałam pomocy.
I teraz jadę autem.
To ty...
A ty co?
To ja teraz też. Znaczy widziałam auto z góry.
A, dobra. Dobra, to mam to samo.
A ty jesteś w aucie?
Jeszcze nie. Teraz.
Okej.
Muzyczka.
A, jesteśmy razem. Podnieś tą piosenkę.
Jake, it's already loud enough. My ears are.
A jesteś koło mnie.
Mhm.
<laughs> Jezu, to jest straszno.
Ej.
Or how you know you're losing your hearing 5.
No, naprawdę. Nie masz oczu. Znaczy, to zależy, kto...
Jak to?
No zależy, pod jakim kątem jesteś.
The song came out last summer.
Jak patrzysz jakby tak o, patrz na mnie.
They're literally still making music like this.
A ty się na mnie patrzysz?
Widzisz to?
Ja ciebie nie widzę.
No obracam.
Ty jesteś w jednej pozycji.
Aha. Ja nie mogę obracać? Ja widzę, jak ty obracasz łbem.
That's the dumbest thing I've ever heard.
Nie, u mnie jesteś bez ruchu.
O.
Nie wiem, o czym oni gadają w ogóle.
Ej, czy mamy tego... No właśnie ja też nie. Zgubiłem. Czekaj. A, o muzyce jakiejś.
Muzyka będzie tworzona przez roboty. No już jest.
And next, you'll
Grecki, jestem pedałem.
tell me they're gonna make phones that you can carry around in your pocket.
No zgadł. Już na Spotify jest jakaś laska, co... Znaczy laska. To AI.
A no, można mieć telefony w kieszeni. To który to jest rok?
90., 80 któryś?
Speaking of phones,
80. Patrz, jaka cegła! 80 któryś chyba.
Jaka cegła? Ja nie widzę, że ona ma telefon.
Aha.
Tylko widzę ojca.
what? What do you mean accident? Is he okay?
O, ktoś umarł.
Which hospital?
Chyba.
Oh my God. Okay, we're coming.
Jeszcze chyba nie, jak jest w szpitalu.
It's my dad.
A, dobra.
He got into a motorcycle accident and he's in the hospital. This is all your fault.
To wszystko twoja wina.
<laughs> Co?
What the hell?
You bought the motorcycle, Jake. You caused
A no tak.
Ej, typowi starzy po prostu.
No.
Yeah.
Oh, come on, Lisa. He wanted one. He used to ride all the time.
A tu jest ciemno w ogóle. Nie no, ty wyglądasz strasznie, naprawdę.
Yeah, 40 years ago. He also used to play football.
Sorry.
Should we have signed him up for the NFL
To jest okej, jesteś moją siostrą w tym
A
too?
chyba.
I told him to take it slow.
ta matka jest jakaś dziwna.
He said he'd just ride it around town.
A my jesteśmy ten...
Oh, right.
Saulern.
Because my dad is so good at taking things slow.
Ja.
Well, he made the choice to ride it.
I co, oni nas za chwilę wrzucą do domu samych?
That's not on me. All right, Lisa and I are going to drop you kids off at the house.
Ko.
Don't forget, you still have chores to do. There's a note on the fridge.
Będziemy robić zadanie z matematyki.
O!
Jesteś gotowa?
Nie.
All right, we are home.
Nie chcę.
Mam czarny ekran.
O, wyjdź! Mogę wyjść z auta.
A ja nie mogę. O. To już...
A już wyszłam, gdzie jesteś?
Aha!
O!
Na drodze nas zostawili.
Wrzucili nas. Na deszczu? A który to jest nasz dom, nie? Excuse me, czemu nie mam kluczy?
Aha! No to nas zostawili nieźle rodzice.
To jest na pewno nasz dom? Nie, no to musi być nasz dom, no.
No, tutaj nas podrzucili.
Co, mam jakoś po śmietnikach się teraz spinać? Aha. To też jest kłódka, jak grafika.
Okej, w tej beczce też czym?
Ja nawet nie zauważę tego, co będzie ścigać.
Wyszłam na domek na drzewie.
Jak mam tu wejść?
O, tu jest jakaś notatka.
Gdzie ty masz w ogóle domek na drzewie?
Na drzewie jest. If you ever get lost, w shopie jest klucz.
A, rzeczywiście.
The key code is 226, pamiętaj. To jest kod.
2, 2, 6.
I jest pączek, a nie mogę go zjeść. O mega, ale muza.
Właśnie fajny pączek.
Tu radio gra.
Rzucam studia i jadę do Berlina. Tam podobno za hajsik się
Na C się kuca.
Chyba gdzieś powinna być. O, otworzyłam.
Że musimy ją znaleźć. Otworzyłaś? Brawo. Jestem dumna.
Tak, o.
Tylko klucz jest, czy coś jeszcze?
Dzięki. Tu jest kluczyk.
House key. Dobra, idziemy. Będzie trzeba. Hope grandpa is okay.
To jest za dom.
Boże, jakie malina. Jezus Maria.
Notatka.
Chodź, chodź do kuchni. A, tu jest jeszcze notatka. Have I been so long?
Nie, to jest jakaś ulotka jakby?
Have I been so long time with you and yet you have not...
Nie wiem.
Aha, no chodź tutaj z powrotem do kuchni.
Babka!
A, no dobra, możemy pozwiedzać.
Gdzie?
O Boże, ona jęka.
Klucz jakiś zabiera?
Boże.
Jaki klucz? A nie można go wziąć.
Are you good?
Ona chyba nie jest good.
No właśnie nie mogę.
W tym było, że to jest Dying Grandma.
Ty masz Hello Kitty w ogóle! W piżamce.
Mam piżamki fajne. A ty masz choinkę.
Boże, pani babko, pani tak się drze. A, to dobrze.
Kto trzyma piłkę od baseballa w kiblu?
Dobra. Łazienka. No właśnie.
Znaczy futbola.
Taki kibel kanciasty.
Ale ten dom jest straszny.
O, można otwierać szuflady.
No.
Nic nie ma.
Czy zespałni dopiero?
O, keep out to jest pewnie... To jest nasz pokój, bo to jest pokój nastolatka. Mam notatkę, której nie mogę...
Go in the
Excuse me?
Ty otworzyłaś.
Aha, nie działa komputer. Ej, możesz to podnieść?
Notatkę?
To co? No?
Może przez te drzwi nie możemy? Nie, jeszcze nie można chyba.
Nie mogę. Pusta skrzynia. Jezu, jaki ten pokój jest biedny. My jesteśmy bardzo biedni.
No dobra, to idziemy.
Gdzie jest kuchnia?
Tu jest kuchnia. Na wejściu. O, radio gra. Ale brudny zlew!
Ja się tej babci boję.
Patrz, jaki syf! Dobra, jakie mamy chores?
Mhm.
Pick up the toys. Dobra, trzeba podbrać zabawki, dać do pudełka, zadanie domowe, zmywarkę załadować i dać tabletki babci.
Pilsy babci. To ja mogę dać jej pilsy, ale gdzie jej pilsy?
Dobre pytanie, pewnie w jakiś Ale masz T-pose!
Albo chyba po kolei trzeba robić. Tu.
Dobra. Co tu? O Jezu, jak to straszne!
Szukamy zabawek.
Czy ty się teleportujesz?
Tu. Ja?
Może ty jesteś tym potworem strasznym.
Ja. Aha.
A się wchodzi w ekwipunek.
Burza.
Jezu, ty się teleportujesz, to jest straszne. Nagle jesteś obok mnie.
Możemy wyłączyć tą te... Babka chce pilsy. Ej, misio. Zebrałam misia.
Grandma loves this show. Po co? Jezu, babka stęka strasznie.
A, trzeba piłkę z łazienki zabrać i tu statek. I odnieść na górę.
O, okej.
Skrzyni. It? No ja też mam taką nadzieję.
Dobra. Mam piłkę.
Wziąłeś statek czy piłkę?
To i to.
Ja idę po statek. A, ty wziąłeś to i to.
Co to za skrzynia pod schodami?
Nie wiem. Jezu, babka, jaka ty głośna.
To jest straszne.
Ja się boję tej babci najbardziej.
Ja też. A w ogóle a jak weszliśmy, to coś było o dziadku.
Ja nie. Ale to jej, a to chyba ojca, nie wiem.
Dobra. Dobra, już skończyliśmy te zabawki.
O, dalej na liście. Co było dalej na liście? Homework?
Homework, no. Czy to jest homework?
A komputer nam nie działa, wow.
O. Aha, i teraz dopiero możemy. Jezus Maria. Bardzo mnie stresuje.
O nie, to teraz musimy tą matmę, tak?
Tak, robimy matmę, chodź.
O nie.
A dobra, proste są.
A czemu ja nie mam? Co ty rozwiązujesz, a?
O nie, ile to 7 razy 9?
7 razy 9, 63.
Czekaj. Tak, wcale nie złożyłam palców.
That's okay, ja też tak robię.
8 razy 7 to jest
56.
53, tak. Nie byłam pewna. 7 plus 1 to 8. Dobra.
Great, jej! To do listy!
Idź pierwsza, jakby jak ktoś tam przylazł.
I co ja... No jak to? Babka cały czas jest na miejscu.
<laughs> Będziesz tarczą.
Trzeba ją patrzeć, czy wiesz, nie zniknie. O.
Jezu, to radio straszne.
Jak to babkę damy?
Piwnica?
Pralka w piwnicy! Gdzie to jest piwnica? Ja nie widziałam piwnicy.
Absolutnie nie.
Jezus Maria! Się przestraszyła.
<laughs>
Dobra, gdzie piwnica?
W pokoju musimy iść do latarkę, do pokoju rodziców.
Jezu, weźmy tą babkę na pierwszy ogień. Jak coś.
No.
Boże, to jest szafa taka?
Jaka szafa? Latarka jest w szufladzie.
Popatrz tu.
O Boże, jaką mam rękę chudą.
Garderoba. O, mam.
Jezus Maria, jaki patyk.
Nie. Wow, skinny legend. O, co tutaj jest ten?
Jak to mam włączyć tą latarkę? Nie przeczytałam.
Nie wiem.
Podniosłaś już swoją?
Ja też nie. Tak. Wciskaj cokolwiek, zobaczymy.
Kurde.
O, trzeba...
<laughs> Kucłaś.
Na C! Się kuca.
No, mówiłam ci. Nie słuchasz mnie.
A. Nie. <laughs> Czekaj.
Masakra. Tu jest strych! Który trzeba będzie otworzyć.
To!
Patrz, do tej szafy.
Nie. To są kapcie?
Jakie kapcie?
Co to tu na ziemi jest? No, na dole, tu. Tu.
No kapcie, takie więzienne, jak z papieru toaletowego. O, klucz do piwnicy.
Niestety nie dało rady.
A nie, to jest klucz do szuflady jakiejś.
Uj. I co to jest piwnica?
To nie jest piwnica? A, pokazuje mi do jakiejś szuflady, tutaj. Baterie do latarki.
Baterie! A, no to by się zgadzało.
Idziemy do łazienki.
Pranie.
A dalej mi nie działa ta latarka.
Mi też nie. O! No myszką normalnie, lewym.
A lewym, a ja prawy klikam. O, nice. Myślisz, że ona się zużywa?
S to S. Możliwe. O, zabrałam pranie i co teraz? A gdzie pralka?
Idziemy do piwnicy.
A, tam o.
Przestań stękać. Bu.
Ona chce pilsy. O! Chodź.
O, Helna.
Jest jakie strome schody.
<laughs> Faktycznie.
Ja pierdzielę, karaluchy, Karol, fu!
O Boże.
Fu! Jezu, ona chodzą po ścianach!
To jest małpa, patrz! I manekin.
O nie, co to jest? Co to jest za piwnica? Przecież ja jako dziecko bym nigdy nie zeszła do takiego czegoś. Wrzucę go do pralki.
Przecież to jest gorsze niż ta z It. Nie, ja nie wrzucam, bo to się zacznie jeszcze.
Wrzucaj.
Ja chcę pozwiedzać tą piwnicę najpierw.
Ja wrzuciłam.
Przecież to jest jakiś Outlast. Nie no.
Katakumby.
Kto tak trzyma w piwnicy?
Tu są drzwi.
Otwieraj.
O Jezu, to są drzwi jeszcze.
A to są fejkowe drzwi chyba.
Nie mogę. Czy nie, nie mogę jeszcze wejść jakby to tam. Patrz tu!
O nie. Ta małpa mnie
C! Patrz tu, patrz tu, patrz tu!
<laughs> No zajebiście się chowasz.
Tam jest jakieś wejście.
A wejście jest?
Ale nie patrz, no zobacz! Ale nie mogę tam.
Widzę! Czekaj.
Jak ja mam tam wejść?
A tędy? O, to jest jakby pod schodami. Ty. Czekaj.
Jezus Maria.
Nie, ta małpa mnie przeraża.
Tu na bank jakoś trzeba wejść. Ej, <laughs> jak ty wchodzisz tam? Ej!
Aj, weszłam! Bokiem!
Weszłaś!
Tu, tu, tu! Patrz, tu się wchodzi.
A! Ej, ja chyba. O! Co to jest to?
Co tu jest? Sznur do strychu!
Łańcuchy?
Tak, sznur do strychu. Nie no, jaki żart.
No to.
Ja nie chcę tego sznura.
Ła, nie mogę już wyjść stąd!
Nie wychodźmy. To będziemy bezpieczniejsi.
Szczerze? Nawet jakbym chciała, to nie mogę. Ej, no Helna!
No, do boku musisz całkiem.
O! Tyłem, tyłem!
Ja nie chcę tu być.
Dobra, możemy wyjść już od tych wrzuć do pralki to, o.
No wróciłam i co teraz? To się samo włączy?
Co? Wcisnąć?
Czemu było przerywnik?
Do zrobienia co mamy jeszcze?
O nie, what's that noise? Ja się boję.
O nie!
Ja nie chcę tam iść. Electrical room? Gdzie jest electrical room? Idź pierwsza.
Nie wiem.
Ty lubisz takie rzeczy straszne.
Babka żyje.
Babcia będziesz tarczą.
Babka żyje. Pytanie, gdzie jest... Na górze na pewno. A chodź zobaczymy, co jeszcze mamy na liście.
No, babci dać tabletki.
Ale jeszcze nie mamy zrobionego zadania z load the washing machine.
Ha.
Więc to musimy sprawdzić. Mamy linę, możemy go związać, chodź.
Dobra.
Ale gdzie? <laughs> Jak ty chodzisz?
Idź na górę. No ty też tak chodzisz, durnowato.
Gdzie jakieś drzwi były? A tu!
A tutaj... Ale one się nie otwierają. Gdzie jest jakiś electrical room?
A tu gdzie jest jakiś room?
To strych? Mamy iść na strych? Nie no, jakby ktoś się włamał, to chyba nie przez strych, to trochę dziwne by było.
O matko. Nie wiem, a widziałaś...
Otwiera się tam.
Uciekam.
No gdzie ty poszłaś?
Uciekłam.
Kojarzysz tę historię, jak jakiś dziad mieszkał na strychu dziewczyny?
No to jest częste, weź, to mnie tak przeraża. Albo w ścianach mieszkają. Co, jest tam ktoś?
Idź pierwsza. 3 po 3.
Nie! <laughs> Nie, dobra.
3 po 3. Dobra, wygrałam.
Co dałaś?
Idzie. Kamień.
A ja dałam papier i wygrałam.
A do 3. Dobra, chodź.
Idź.
Kurde, ale... Uwaga, zamykam oczy. I uszy. Chodź też szybko, ja jeszcze nie patrzę.
Ale poleciałaś w powietrze, tak jestem.
Jesteś? Jest. Dobra, uwaga.
Boże.
Patrz. Ja tu nic nie widzę.
No to latarkę sobie odpal.
Dobra. Jakiś zagrzybiały ten strych.
Ale pajęczyny!
Czemu to jest jakaś kartka? Witamy w twoim nowym domu?
Welcome to your new home. Aha, jest safe za tą cutlery shelf z tymi talerzami, tam co babcia siedzi.
No.
O, kot. Ja to zapiszę, bo zapomnimy.
Zapisz, bo nie zapamiętamy tego, to już za dużo liter.
Mamy kod. Enjoy settling in. No, mi się już nie podoba w tym domu i ja nie chcę w nim być więcej. Możemy się wyprowadzić.
Ale jak to możliwe, że to się zahałasowało? Przecież jak on tu jest, to gdzie w kartonie siedzi? Pod tym!
No, to właśnie nie tutaj.
Pod fotelem!
To miał być... <laughs> To miał być electrical room, ale ja nie wiem, gdzie tu jest electrical room. Jezu, spadłam!
No ja też nie wiem. <laughs> Połamane nogi. Ja wyłączam latarkę, bo ja się boję, że się skończy latarka mi.
Zoomujesz. Nie mów mi tak, bo ja cały czas miałam włączoną.
To musimy iść za półkę.
Jezu, przestraszyłaś mnie!
Gdzie?
Chodź do tego sejfu. My robimy nie po kolei w ogóle wszystko, ale nieważne.
Kurde. O, chodź, safe. To my nie mamy na remont piwnicy, mamy na jakąś otwieraną półkę z sejfem?
Czekaj, 4... On tu była już. 4, 6.
Można było opchnąć sejf i kupić sobie.
Boże!
<gasps> Ja pierdzielę! Fu, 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 fu. O ma...
Co za małpa!
Okej. Dziadek.
Why byli?
Billy?
O, to się odezwało? Ej, latarka mi nie... 4, 7, 3.
4, 7, 3.
Czekaj, piszę, piszę, piszę.
Zapisuj, zapisuj.
4, 7, 3.
7, 3. Jakiś Billy.
Weź na niego kliknij jeszcze raz.
Halo? A zamknijmy może safe. O, idziemy stąd.
O! A możemy zasunąć tą ścianę?
A może coś... Poczekaj.
Co to było?
Już nie mówi.
Co to było?
Nie wiem. Safe chyba mój.
Nie.
O kurde. Baba jeszcze. A dobra, żyje, bo jeszcze gada. Tu.
A może Electrical Room jest w piwnicy, tam obok, te drzwi straszne.
Nie wiem czemu. O nie.
Ale wiesz co, mogłam nie wybrać horroru jednak.
No ja nie mogę.
To idziemy tam, prowadź.
No i teraz musimy to przejść.
Prowadź ty.
Why me?
Ja się boję. Wcale nie tak, że ja wybrałam tą grę.
O nie. Dobra.
Idź tam.
Teraz ty pierwsza.
Nie.
Poczekaj, idę się za słupem skryć. Tu chyba. Na C, na C, słuchaj. Tak gram w Outlasta. O, dobra, korki.
Pływasz w powietrzu.
Tu jest, ktoś wisi. Trzeba patrzeć na sufit, bo może ktoś wisieć. O, o nie, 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 nie.
Coś stało? Mm-mm, mm-mm. Nie. Mm-mm. No a. Never knew we had that room. Ten tu? A to wygląda jak te pillagerowie z Minecrafta. I should go upstairs to co?
Zobaczyć, co mam do zrobienia chyba.
Ej, klikam korki. Może lepiej nie będę.
Ja bym stąd wyszła.
Dobra. Biegnij, biegnij, ja się tu boję być.
Jeszcze burza, oczywiście, że tak.
Burza? Nie słyszę.
Babka, zamknij się.
O, babcia żyje jeszcze.
Co jest do zrobienia?
Ja się teraz boję, że ten Billy nam wyjdzie z sejfu.
O, dobra. Daj babci lek.
Upstairs in her bedroom. No ja nie chcę.
O nie, czyli jeszcze sypialnia babki. What the hell, to jak babkę muszą zanosić tam na górę po schodach?
Najwyraźniej, to jest Madison, ale ona też ma te klapki więzienne.
Gdzie? Gdzie leki? A tu.
To jest, ma być Jezus?
Okej.
Nie wygląda jak Jezus.
Chyba tak, ale trochę wygląda strasznie bardzo. Wszystko to wygląda w sumie strasznie.
No taki.
Ja nie chcę w to grać w ogóle.
Ja też nie.
Chodź, damy na nadciśnienie te leki i spadamy stąd. Babka, masz.
Pogramy w Pet Simulator może.
Ona w ogóle mówi?
Babka to w ogóle na boso siedzi.
Babka ryczy jeszcze bardziej. Chyba się nie podobają te leki.
Ty się gibasz, jak chodzisz.
Dobra. No my pijani jesteśmy. Wszystko.
Who's calling this late? Gdzie jest telefon?
A to telefon? Tu jest telefon.
A.
O! Wzięłam słuchawkę.
O nie.
O, policja?
Aha, oddychamy.
O nie.
Pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, łączna 40.
Jakiś creep.
W górę.
Ja nie patrzę na te drzwi i biegnę na górę.
Trzeba jakoś zamykać drzwi. Babcia zniknęła. Zabrał babcię, dobra.
Gdzie idziemy?
Możemy się zamknąć w pokoju? Albo do sejfu tego. Aż ten żyje?
Tam jest Billy!
Znaczy... No nie, ale może też zabrał go. Dobra, zamykam to. Co my teraz mamy zrobić? Do piwnicy Helna.
Nie wiem. Możemy iść na górę albo na dół.
Na górę.
Ale... O, co jak tam babcia jest?
Może poszła do kibla. Gdzie babcia jest?
No zabrali babcię!
Ej! Wpisuj tu ten kod. Jak był tam 4? Co on mówi? 4 kaseta. Nie no.
A... Tu jest bateria na tą.
Gdzie był?
Co tam było?
VHS. O kurde! Zamknęła, drzwi mnie zamknęły.
Babcia się może myje?
Gdzie było? No właśnie sprawdzałam kibel. Kurde, jeszcze burza.
Na górze, chodź.
Chodź, idziemy to puścić, żeby mieć to z głowy.
Na górze są pewnie.
To tutaj do tego, czy nie?
Gdzie ty jesteś?
A tu, oglądaj, chodź, telewizor.
Po co?
Jakiś show mówi. No bo dałam tam płytę.
A wyłączyło się. Co to jest za dziecko?
Dziecko.
To jest straszne.
Ja się schowałam tu. <laughs> Nie chcesz kucnąć za kanapę?
Gdzie ty jesteś?
No tu.
Okej.
Dobra, no to nie wiem, nasza matka chyba z którymś z nas, tak?
Nie, zaraz jakiś jumpscare będzie na tym ekranie. A to w kółko to samo?
Ja jestem przy... No i co, po co nam to było? Może to ma naszą uwagę jakoś zawrócić i za chwilę nas coś zabije.
Nie mów tak, ja się boję.
Ja też, dobra, włączam latarkę, nie, nie będę marnować.
No, na E pokazuje baterię teraz, bo wcześniej nie było, a teraz już jest.
Co to było?
Jeszcze musimy teraz poszukać, gdzie jest babcia. Możemy iść na górę albo na piwnicę. Albo może na dwór.
Ja pierdzielę. Możemy włączyć teraz rady, bo trochę mi się nie podoba.
Góra czy... Co?
Dobra, najpierw w górę przeszukajmy. Może najpierw w górę.
Co ci się nie podoba?
Ta muzyka, że leci radio.
A jesteś na górze już?
I bym je z chęcią... Tak, czekam na ciebie, bo nie idę sama.
Jestem. Z tobą.
A dobra. Babcia śpi, o, widzisz? Nie wiem.
To odkrywaj.
Babka śpi sobie.
Ja wiem, co to będzie. O!
A tu jest szafa u babki. Nie, no znowu. Ej, czemu nie mogę otworzyć szafy babki? Co jest?
Ja zamknę drzwi.
Może zostaniemy z babcią?
Babcia, mogę się położyć obok ciebie?
No, zmieścimy się w trójkę.
Się popłaczę.
Ej, nie mogę otworzyć.
No bo nie da się.
No dobra. Idziemy O Jezus Maria.
Wiesz co, jeszcze możemy...
Zablokowałam się. Help! O.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A ty... Co ty robisz?
Się chowam za tobą. Idziemy do piwnicy włączyć korki.
Korki musimy. Kurde, coś mi się to nie podoba.
Nie, Amela, ja nie wiem, czy ja chcę w to grać. Ja się boję.
Sama wybrałaś tą grę.
Nie, ty idziesz pierwsza. Jesteś moją tarczą mięsną.
Kurde, małpa się włączyła.
Co to było? Aha.
Małpa.
Super.
Mogę cię jakoś wyłączyć? Mogę cię jakoś oderwać łeb?
Dobra, idziemy po korki. Szybko, szybko. Chodź za mną, bo się sama boję.
Ej, a tu jest okno. Dobra, chodź.
Idziemy. Mam przymrużone oczy, jak coś się stanie.
Jesteś tam?
Tak. Tylko nie mogę wycelować w korki.
Dobra, uwaga, kucam.
Czemu kucasz? Drzwi są za nami nagle.
Nie wiem.
Tu nie było drzwi.
A nie było?
Nie.
O nie, tam jest jakiś łańcuch wisi. Kucaj i powolutku chodźmy.
Tam są kolejne drzwi. Przyglądasz.
Co, masz problem? To jest mój sposób. Dobra, chodź. Kurde, mi się...
Co to za piwnica terroru?
Tu kopalnia, no.
W kopalni mają w piwnicy.
Ej, dobra, pomyśl, że to jest Minecraft. Idziemy po prostu po węgiel.
Dobra, idziemy po diaksy.
Tak. Kurde.
To syp jest jakiś?
O nie. Tak fajne, nie no, zajebiste, że jesteśmy w kopalni pod domem.
Co to jest? Mamy... Aha. Że jest ten włas na górze. Można z niego ten... wejść tu.
Tylko że jakąś drabinę musimy... Czy coś.
No taką wielką drabinę to nie wiem.
I co teraz mamy iść powiedzieć babci? I teraz nie będzie babci, tak? Idziemy. Chodź do baby.
Dobra, baba, chodź.
A jej nie będzie, na 100%. Uwaga. A nie, jest. Halo, babka? O Jezu, opowiadaj o kopalni. O Jezu, ja się boję. Czemu tak? Jezu!
Kurwa, babki! Jaki klucz?
What the fuck?
On her body. O!
Chyba są na jej ciele.
A gdzie jest jej ciało?
Nie wiem. A możemy się zamknąć się tu zabarykadować?
Może na strychu? Dobra. Jestem za.
Nie mogę otworzyć nadal tego.
Zamknęłam drzwi i zostajemy tu z głową babci.
Aha! Gdzie mogli schować babkę? Na strychu może. Dobra, idę na strych.
Ja pierdzie. Idź, pójdę za tobą.
To jest gra na Robloxie 9+? Może ją tu gdzieś schowali pod kanapę, nie wiem.
Pod dywan. Nie, myślę, że ją wzięli na dół, pewnie stoi.
Babka?
Może w kuchni jest.
Kurde. Co tak buczy?
Nie wiem, jakaś durna muzyka ma nas przestraszyć. Pff, na pewno się nie będę bała przez jakąś muzykę. To się w ogóle... To jest pomysł.
Tam nie trzeba muzyki.
Jezu.
I łazienka. A były zamknięte drzwi do łazienki?
No ty mówiłaś coś, że zamykasz drzwi.
Babka, babka, babka w łazience.
O, o, cześć babciu. To jest bardzo zły timing, bo wróciłam dopiero od babci.
Ja pierdzielę, zagrali babkę. Właśnie, przecież wczoraj był dzień babci, Jezu! Szybko.
Tak, jak nagrywamy, to dzisiaj jest dzień dziadka.
Co mieliśmy otwierać? Co mieliśmy otwierać my?
Drzwi do domu chyba, żeby uciec.
Do domu?
Hmm? O nie.
O kurde, i co teraz? What the fuck?